Witajcie drodzy widzowie, z tej strony Lamix. Już jest <clears throat> Squid Game, Fortnite. A teraz oglądamy film.
이번 게임은 리로드입니다.
Reaktywacja. Tak, reaktywacja. Są strażnicy? Co ja, wy wiecie, że dzisiaj trzeci sezon już wyszedł? Czy się cieszę? Nie powiem. Bo i tak nie oglądam. Bo to i, i tak ryje psychę, co nie? To ryje psychę i tyle. Niestety. Może nowe bronie będą jakieś. Widzę gierki, ale to po prostu chodzi chyba o miejscówki i skin. Nie. Nie zrobili tego. Co to jest za lama? Nie. Dobra, gramy. Patrzymy. Sklep, chociaż już się boję. O, um, wyobraźcie sobie, że mój kolega jeden kupuje ten cały pakiet na górze i jeszcze kupuje to sobie. Czemu by nie? I pewnie jeszcze któregoś z tych skinów kupi. On kupuje cały ten pakiet, wszystkich tych strażników i w ogóle.
One, two, three into the four. Vroom vroom. Daddy calls me Maybach, but my
Wum wum. Dobra, lecimy z gierką. Nie. Nie. Nie zrobili tego.
To są jakieś lamy, które przyciągają wstążkę. To są jakieś postacie. Och, mogę to rozwalić. Które mają wzory. Tu skakanie po bloczkach. I znowu lamy. I to tak w kółko, tak? Mhm. Dobra, lecimy tu. Lecimy. Tam w ogóle jest... Dobra, grappler. Widzę grappler. Mam broń. Duży już plus. Lecimy. Tutaj nic nie ma. Muszę, trzeba obczaić wszystkie miejscówki całe, co nie? Tutaj się przechodzi dosłownie przez ścianę i nic dalej nie ma. To jest jakiś domek. Okej, strzelba. Lecimy. Mamut. Y, no może i nie lubię grać z mamuta, ale jak jest, to nie pogardzę. Y, zdecydowanie wolę. To jest y, pistolet Red Eye ze Squid Game'a bodajże. Czyli są nowe bronie. Jupi! Oczywiście, no to niestety, ale takie rzeczy, no to już się wie, że na przykład ten, yy, ta spamerka to jest ze Squid Game'a, no. Bo akurat na właśnie takie rzeczy zwracam uwagę, jak już gram. Porusza się. That. Give me that. To jest stara strzelba. Będę musiał tu nową broń przetestować. Bieram. Thanks. Skrzyneczka. Yy, jest gdzieś na górze. Dobra. Lecimy. Open it. Yy, niestety ma mamut. Ja już myślałem, że to jakieś auto stoi. Do, e, wkręcili mnie, dobra. To akurat nie jest Squid Game'a. To jest już z... Po prostu sobie wymyślili chyba twórcy. Epic Games sobie wymyślił. Dobra, bierzem. Tak właśnie myślałem. Amu.
Nie! A mogłem strzelbą go na hita wziąć. Chciałem przetestować. Aj, ale gdzie ty mnie wywalasz? Ja tam chcę. Dobra, zrobimy killa może. Nie wiem, czy prawo na to pozwala, żebym zrobił killa. Chyba właśnie nie. Jest go bomba? Ja, ja cię przehaczyłem. Bomba. Bomba. No cóż, może coś zostawił z mojego lootu. No oby, no. No, mm, abym no nie zostawił. Bo jak nie, to się wkurzę. Zginąłem tam. Bardzo dobrze wiem, w jakim budynku. Pewnie wziął mój cały lód, ale może trochę ammo lub maców zostawił. Wlazłem tędy, zginął. O, o, o. Dzięki, że nie zabrałeś. Dzięki ci. Dzięki. Pot? Uuu. Był pot. Niestety. Nie lubię takich akcji. Poconych. Nie, nie, nie spoconych, tylko poconych. Gdzie po prostu mam kilka milimetrów od deda.
Dead. To akurat był totalny bot. To każdy powie. Mikstura słony, nie pogardzę, nie pogardzę. Czy brać A W P? W sumie nie mam A W P. To jej ma mamo. Chodź tu. Trzeba zwiać. Nie popieram, ale... Dobra, dead. No i właśnie, i tak mi brakowało. Se dopiję, żeby mieć fulla. Biorę. Kabum i lecimy. Tak jakby po co mi leczenie? Ja już wcale nie zginąłem prawie. Wtedy bym zginął, gdybym nie miał leczenia. Mm-mm. Wcale tak nie było. Nie, ja miałem S, co nie? Dobra. Dajcie mi to gówno. Czemu są jakieś stojaki, które udają auto, a nie auto? Jakbym chciał auto, a nie stojaki, które udają auto. Nie, nie brać. Restart się kończył, tak? A ja mam tak mało H P mi. Akurat kończycie restarty. Jak już prawie dedam. Mega miło, a dobra, bo dziewięć osób jest.
Dead? Proszę, niezużyty, dobra. O, Sigma. Sigma broń. Sigma, Sigma stycznie. Koronki niestety nie ma. Chociaż jak ja bym grał, to też bym stracił. No ale typ się zrestartował. No tyle dla jego plus. O, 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 o. Leczonko się jak najbardziej przyda. Czy ta skrzynka posiada leczonko? Ja nawet nie wiem, gdzie ta skrzynka jest. Tu. O nie, o nie, o nie. Leczenie. Widzę typa. Het. Ja tam idę. Auć. To bolało. No i to też. Ty, może wygram. Typ miał tu dobre bronie, lecz i tak moje są lepsze. Co to jest? Mm. Broń wybitna. Lecz ja takich niestety nie lubię. Ja bym sobie to podmienił. Dał na moje. Distu. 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 Kocy. Ham. Widzicie? Typ mnie skolapsował po prostu normalnie. On mnie normalnie skolapsował. Co za chamstwo. Ja go idę podjechać.
To jest... I to co prawda, tak? To... To dobrze. Mam one for one. Ktoś nade mną leci lotnią. Idealnie na to drzewko. Jednak nie. Proszę. Dobrze, mam strefę. Może to wygram. Jak on znowu lata? Ta, on idzie na to drzewo. Będzie ciężko zejść z drzewa. Niestety, ale full damage się kłania. A mogę tu kąpić, jak chcesz. Gdzie ty latasz? On ma jakieś haki, że ciągle lata. On się do mnie obrócił, on wie, że ja jestem w tym krzaczku. Jeżeli mnie teraz trafi? Muszę. Aha! Bawimy się na ganianie. Proszę pana, mi się nie chce. Proszę pana, ja nie mam czym się leczyć. Zadanko Squid Game'a. Normalnie. Eee, aj, a tak mało brakowało, gdybym budować zaczął.
Po prostu ta strzelba, co miałem, miała dobrą rzadkość, ale była zła, bo musiałem przeładować. Do, źle, że wykorzystałem tą strzelbę, to po pierwsze. Żeby korzystać z tej strzelby, trzeba dobrze budować i zawsze o tym pamiętać. Ja niestety nie pamiętam. Zobaczmy sobie zadanka. Otóż ja wylądowałem wtedy na... O tu. Wow. Okej. Nie dzięki. Nie wiem jakie. Fajnie. Ja mam piętnaście restartów. Fajnie. Ojej, zadania jak dla mnie nie do wykonania. Ile trwa ten filmik? Nie wiem. Może powiedzieć, że trochę mam to w dupie. Ale zobaczymy, może jakiś jest... Może jakiś nowy? Są niby nowe. Ale czy mi się chce? Dobra, zobaczymy, może to kiedyś. Ale musi być najpierw bardziej dopracowane. To by mogło być. No ale dobra, nie o tym teraz. To pa, pa.